Witajcie kochani, mam na imię Ewa, jestem doradcą życiowym, a to jest mój kanał. Przychodzę z opowieściami, jakie ma dla Was tarot. Będziemy wspólnie szukać dróg, oczywiście dla Was najlepszych. Więcej informacji na ten temat znajdziecie w opisie. Tymczasem zaczynamy od filmu na nów Księżyca w Lwie. 16 sierpnia mamy jego szczyt i w związku z tym emocje znajdą się na powierzchni. Będzie nam się, kochani, chciało chcieć. Odzyskamy radość życia. Zarówno sercowe, jak i finansowe sprawy osiągną swój punkt kulminacyjny. Rewolucyjny Uran może zmusić nas do konkretnych decyzji. Z kolei pewność siebie pozwoli na odważne kroki. Tyle jeżeli chodzi o planety. A co na to tarot, kochani? Co chce przypomnieć Ci Twoja podświadomość? I mamy tutaj trzy karty do wyboru. Proszę, abyście nie zastanawiali się zbyt długo, żeby podświadomość mogła tutaj zadziałać. Pokażę Wam te karty z bliska. Karta pierwsza, druga i karta trzecia. I jeżeli potrzebujecie, wszystkie trzy razem. Mam nadzieję, że dobrze widać. Ok. I zaczynamy od karty numer 1. Co chce przypomnieć moja podświadomość? Otóż, moi kochani, karta diabła, wielki arkan tarota, mówi o tym, że jesteśmy w jakiejś niewoli. Być może mamy jakieś wątpliwości, obsesje, coś nas zniewoliło i zastanawiamy się albo zapomnieliśmy, że powinniśmy się z tego wyrwać. Trzeba więc znaleźć sposób na to, żeby się uwolnić, albo po prostu, jeżeli to się już dokonało, przebaczyć sobie i iść dalej. Być może zniewoliła nas tutaj jakaś relacja, w której nie czujemy się komfortowo. Być może chodzi o pracę, która nie daje nam żadnej satysfakcji, gdzie się w ogóle nie rozwijamy, a jesteśmy przekonani, że nic lepszego nie znajdziemy, bądź jakieś inne uwikłania tutaj przeszkadzają nam rozejrzeć się za czymś lepszym dla nas. Może to być strach o pozycję materialną, strach przed wydawaniem pieniędzy, jakieś zbytnie do nich przywiązanie, a mogą to być również środki, które szkodzą naszej psychice, czy to alkohol, leki, czy narkotyki. Tak czy inaczej, podświadomość w dniu dzisiejszym, bo to dzisiaj jest kulminacja tego nowiu, przypomina nam o tym, że czas otworzyć tą klatkę, w której jesteśmy, czas się uwolnić z tego, w co się wpakowaliśmy. Pytanie teraz, jaką drogę w związku z tym obrać i co zrobić, żeby to stało się już faktem. Kochani, przypominam jeszcze, że działanie energii nowiu będzie się prawie do końca sierpnia tutaj pokazywało, więc cały czas możemy korzystać z tej wibracji, z tej mocy. Ale wracamy już do pytania, w jaki sposób, jaką drogę obrać, żeby uwolnić się od tego naszego zniewolenia. I sprawdzamy. Kochani, droga rycerza denarów. Cóż to za droga? To jest cierpliwość przede wszystkim i wytrwałość. Plan, który stworzymy, który mamy wykonywać, powinniśmy wykonywać krok po kroku, rzetelnie, uczciwie podchodząc do okoliczności, do ludzi, do siebie, stanąć też w prawdzie przed sobą, jak to naprawdę z tym naszym uwiązaniem jest i nie oczekiwać natychmiastowych rezultatów, bo no, skoro wpakowaliśmy się w taką sytuację, no to będzie to proces, będzie potrzebny czas na to, żeby się z tego wydostać. I rycerz denarów pokazuje nam drogę właściwą, jak się zachowywać, jak się ustosunkować do tego, co nas tutaj uwiera i że jest to powolny etap, ale etap wzrastania, więc idziemy małymi krokami cały czas do przodu. Kochani, co dzięki temu zyskamy, co osiągniemy, jeżeli zastosujemy energię rycerza denarów, możemy się spodziewać tutaj efektu szóstki kielichów. Wracamy do przeszłości, ale kochani, żeby to dobrze zrozumieć, to chodzi o tą przeszłość, gdzie czuliśmy się dobrze.
gdzie było nam bezpiecznie, gdzie było nam spokojnie, gdzie byliśmy otwarci na jakieś plany, na jakieś marzenia, na jakieś koncepcje, gdzie środowisko, bliscy sprzyjali nam, nie oglądaliśmy się za siebie, czy gdzieś nie wyskoczy za naszych pleców jakieś zagrożenie. I powrót tej przeszłości to jest powrót czasu, w którym odnajdziemy te same emocje, to samo dobre samopoczucie. Być może też wrócą ludzie, którzy kiedyś przy nas byli, a ze względu na te nasze uwikłania, no już nie dali rady nam towarzyszyć w drodze. Może też być tak, że jakieś plany czy marzenia zostaną zreaktywowane dosłownie i uda nam się je wprowadzić w życie. Tak czy inaczej łapiemy tutaj oddech, zaczyna być lekko, zaczyna być dobrze, zaczyna się układać, nie czujemy się już jako więźniowie samych siebie. I kochani, karta druga, wybór drugi, już kładę, karta mocy, również wielki arkan. I cóż tutaj możemy powiedzieć? Kochani, musicie się wsłuchać w siebie, w to, jaką potęgą, jaką energią dysponujecie. Zapewne o tym już zapomnieliście i ta siła, ta odwaga, to, że macie w sobie taką olbrzymią moc, gdzieś została zepchnięta właśnie w czeluście podświadomości. Ta podświadomość stara się Wam teraz o tym przypomnieć, o tych Waszych predyspozycjach, o tych Waszych mocach, które pomogą Wam jakoś przeorganizować na nowo swój świat, swoje otoczenie, swoje życie, dać sobie radę z problemami, które w tej chwili gdzieś tam być może koło Was są. Przypomina również o tym, że karta mocy wymaga od nas działania takiego miękkiego, łagodnego. Przemoc tutaj nie może mieć zastosowania, dlatego że no, te efekty nie będą takie, jakich byśmy oczekiwali, jakich byśmy się spodziewali. Również tutaj jest sygnał taki, że jakaś źle ukierunkowana energia, ta nasza witalność skierowana na niewłaściwe tory, może nam zrobić po prostu krzywdę albo też i innym. Warto ją gdzieś próbować rozładowywać poprzez techniki relaksacyjne, poprzez uprawianie hobby, które nas naprawdę fascynuje, poprzez kontakt z naturą, ze zwierzętami. No tak czy inaczej ta energia powinna ulec pewnemu rozproszeniu, ale w tym takim dobrym tego słowa znaczeniu, bo wszystkie złe emocje tutaj, które będą się w nas gromadziły, będą działały cały czas na naszą szkodę. A kochani, jaki sposób w związku z tym obrać, jaką drogą pójść, żeby móc tą radę i przypomnienie wykorzystać. Już sprawdzamy i jest to karta siódemki denarów. Mówi o tym, że zasialiśmy jakieś ziarno i oczekujemy na efekty. Patrzymy na to, co z tego wyniknie, co nam z tego urośnie. I siódemka denarów zaleca nas do właśnie takich zasiewania takiego ziarna i do cierpliwości, ponieważ no nie wszystko od razu, nie wszystko natychmiast się zamanifestuje w naszym życiu, nie wszystko będzie tak szybko, tak jakbyśmy tego chcieli, tak jakbyśmy tego pragnęli. I co dzięki temu zyskamy, co osiągniemy poprzez zasiewanie ziarna z tą mocą, z tą łagodnością i oczekiwanie na wzrost, i osiągniemy dzięki temu dwójkę buław, pewność, że już wiemy, co chcemy robić, w którą stronę chcemy pójść i jesteśmy gotowi, żeby ułożyć sobie plan, nowy plan na życie. Już wiemy, co się sprawdza, jakie metody postępowania, jaki sposób postępowania, jaki sposób myślenia, reagowania na jakiekolwiek sytuacje, w czym jesteśmy mocni, że dysponujemy taką władzą, która umożliwia nam kreację naszych marzeń czy naszych pragnień, w związku z czym jesteśmy gotowi na stworzenie konkretnego już planu na życie. Takiego planu, który wyda dobre owoce, który być może rozpocznie zupełnie nową drogę w naszym życiu. I kochani, wybór trzeci, czyli karta trójki buław.
O czym ona nam mówi? Co tutaj nam dusza, przepraszam, podświadomość chce przypomnieć? Otóż w trójce buław decyzję już podjęliśmy, przekroczyliśmy jakąś bramę i tak naprawdę znaleźliśmy się na nowej drodze. Więc jeżeli czegoś jeszcze brakuje, no to złóż to zamówienie, porozmawiaj z tą osobą, otwórz jakiś interes, no zrób jeszcze jakiś krok, z pewnością, że na pewno się uda, że na pewno przyniesie owoce. I kochani, kształt nadany tym pragnieniom gwarantuje, że zrealizują one się i przyniosą takie bardzo dobre owoce i oczekiwane efekty. I właśnie podświadomość przypomina, że przecież wkroczyliście na tą drogę, wykonaliście jakiś kawał potężnej pracy, mieliście plan, zapał, odważyliście się już, żeby zacząć działać i widocznie no coś się stało, co Was zatrzymuje w tym ciągu dalszym, być może jakieś zwątpienie, ale tutaj jest podpowiedź, że ta droga, na której jesteście obecnie, jest drogą właściwą, jest drogą odpowiednią, że to jest ten partner, a że z tego może się coś dobrego urodzić na dłużej, że to ta praca, te umiejętności, te możliwości i to miejsce. I kochani, jaką metodę, jaką drogę obrać w związku z tym, żeby kontynuować tą trójkę buław? Kochani, dokonać wyboru, dokonać decyzji, tak powiem kolokwialnie, odczepić się wręcz od tego, co było, zdecydować się na pójście w nowe, ugruntować się już w tej drodze. Karta kochanków mówi również o pasji, która towarzyszy tym działaniom. Jakikolwiek to nie byłby aspekt życia, tam jest włożone nasze serce, nasze emocje i kochankowie zachęcają nas też do współpracy, kochani, żebyśmy w tej trójce buław, na tej nowej drodze nie byli sami, żebyśmy nie działali samotnie, żebyśmy przyjęli do naszego życia innych, takich, którzy podzielają nasze poglądy, podzielają nasze zainteresowania albo też podzielają nasze uczucie. W każdym razie wspólnie to działanie wspólne no, jest gwarantem sukcesu i gwarantem tych właściwych osiągnięć, których tutaj możemy oczekiwać. I właśnie dopytajmy, co dzięki temu, dzięki tej radzie zyskamy, co osiągniemy. I już sprawdzamy, kochani, ósemkę denarów, czyli pracę, w której czujemy się dobrze, środowisko, które jest nam obeznane, gdzie wiemy, co robić, jak się zachowywać, jak postępować. To nam też gwarantuje taki status bezpieczny i to również w aspekcie uczuciowym, jak i materialnym. Tutaj w tym rozkładzie skierowałabym się bardziej na sprawy zawodowo-finansowe, niemniej jednak może to dotyczyć również i dziedziny emocji, uczuć, relacji. Tak czy inaczej, ósemka denarów obiecuje nam pewność, obiecuje nam bezpieczeństwo, obiecuje nam też w jakiś sposób taki spokój, który nam nie zakłóca tego naszego codziennego życia, tego naszego bytowania, ale być może właśnie w taki spokój, w takie bezpieczeństwo, w taką przewidywalność jutra tutaj dążymy. I kochani, to by było na tyle, jeżeli chodzi o to czytanie. I cóż, bardzo dziękuję Wam, że byliście ze mną do końca. I chciałabym, żeby, jeżeli Wam się spodobało, żebyście subskrybowali, lajkowali, no i oczywiście zostawiali komentarze, które tutaj dla mnie będą taką cenną informacją, nad czym pracować i czego ode mnie oczekujecie. Tymczasem wszystkiego dobrego, dobrych wiatrów w tym nowiu. Pamiętajmy jednak, że planety planetami, tarot tarotem, ale twórcami naszego życia, kreatorami jesteśmy zawsze my. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia.